Dzień dobry, witajcie moi mili. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś 18 sierpnia. Przygotowałem dla Was słowa świętego Ojca Pio, zapisane 18 kwietnia, kierowane do ojca Augustyna. A brzmią one tak. Jak zdołam opowiedzieć Ci o nowych triumfach Jezusa, odniesionych w tych dniach nad moją duszą? Poprzestanę na opowiedzeniu Ci tego, co miało miejsce w ostatnią środę. Jak potężny ogień płonął w mym sercu owego dnia. Jednocześnie czułem jednak, że ogień ten roznieciła przyjazna mi ręka, na boski sposób zazdrosna. Po zakończeniu mszy pozostawałem razem z Jezusem na dziękczynieniu. O, jak słodka była rozmowa z rajem prowadzona tego ranka. Taka była, że chociaż chciałbym Ci wszystko powiedzieć, nie potrafiłbym. Były w niej takie rzeczy, że nie sposób przełożyć ich na ludzki język, bez utraty ich głębokiego, niebiańskiego znaczenia. Wybacz mi, jeśli powiem, że serce Jezusa i moje stały się jednym sercem. Nie biły już dwa serca, lecz jedno. Moje serce znikało, jak znika kropla wody. Wtedy, gdy wpadnie w morze. Jezus przebywał w raju, był królem. Panująca we mnie radość była tak intensywna i głęboka, że nie mogłem się opanować. Rozkoszne łzy zalewały mi twarz. Tak, mój ojczulku, człowiek nie może zrozumieć tego, że kiedy jego serce przepełnia raj, wtedy serce zasmucone, będące na wygnaniu, słabe i śmiertelne, nie może tego wytrzymać i wybucha płaczem. Tak, powtarzam, radość napełniająca moje serce była tak wielka, że długi czas płakałem. Nawiedzenie to, wierz mi, całego mnie uniosło. Kochani, życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia jutro. Pa!